Witajcie kochani, dzisiaj pokażę Wam przecudny przepis, prawdziwą wariację smakową. Pokażę Wam, jak zrobić chłodnik z ogórków bajecznie pyszny i wykonacie go dosłownie w dziesięć minut. Zanim jednak przejdziesz do oglądania, koniecznie zostaw suba. Bazą naszego chłodnika będzie zielony sok, esencja smaku. U mnie nie ma półśrodków, nie dolewamy żadnego mleka roślinnego, żadnej wody, tylko po prostu wyciskamy sok w wyciskarce wolnoobrotowej, czyli wyciskamy sok z czterystu gramów ogórków kiszonych, trzech ogórków dużych zielonych, a także z jednej łodygi selera naciowego. Do naszego chłodnika potrzebujemy cztery duże jogurty kokosowe. Ja wybrałam jogurt w stylu greckim. Najważniejszym aspektem tutaj jest, abyście wybrali jogurt bardzo, bardzo gęsty. Zanim przejdziemy do robienia chłodnika, przygotujemy wszystkie dodatki, które są naprawdę bardzo ważne. Kroimy bardzo drobno, drobniutko drobny szczypiorek. On naprawdę daje cudownej kwintesencji smaku, ale również dodajemy normalny, zwykły szczypior. Ważne, aby tych ziół pokroić bardzo dużo, ponieważ one dają cudownej finezji, wzbogacają chłodnik i naprawdę później smakuje on obłędnie. Bardzo ważnym też składnikiem w naszym chłodniku jest koper, świeży koper, także kroimy jeden kępek świeżego kopru, który cudownie wzbogaci tą potrawę. Następnie kroimy w drobną kostkę zielony ogórek. Zielony ogórek możecie zetrzeć na tarce, natomiast ja osobiście nie polecam, ponieważ jeżeli dodacie wszystkie warzywa do chłodnika i te warzywa będą leżeć w tym chłodniku, to później puszczą soki i smak chłodnika naprawdę zmienia się na gorszy. Dlatego ja wolę pokroić w kostkę, soki aż tak nie puszczają, bardzo fajnie się chrupie i też, jak już wspomniałam w ostatnim odcinku, gryzienie rozluźnia nasz układ nerwowy, więc jeżeli coś nam chrupie pod zębem, to jest naprawdę bardzo fajne na układ nerwowy, żeby go rozluźnić. Jest to udowodnione naukowo, więc jeżeli macie stresa, to warto chrupać surowe warzywa. Potrzebujemy też przyprawy takie jak suszony czosnek, pieprz cytrynowy, pieprz ziołowy, a także pieprz biały. One są również niesamowicie ważne, nie rezygnujcie z nich. Wlewamy nasz cudowny sok, dodajemy jogurt kokosowy i energicznie, bardzo dokładnie mieszamy. Taka też nowinka, myślę, że ważna dla Was. Bardzo wielu osobom może wydawać się, że jogurt kokosowy będzie wyczuwalny.
Bardzo dużo osób nie lubi kokosa, więc już Wam mówię, że w tym przepisie jogurt kokosowy praktycznie w ogóle nie jest wyczuwalny. Jeżeli jecie taki chłodnik, to macie wrażenie, jakbyście jedli chłodnik ze zwykłym jogurtem naturalnym pochodzenia zwierzęcego. Jak już widzieliście, dodałam zioła. One są <laughs> niesamowicie tutaj ważne. Nie pomijajcie tych ziół, nie pomijajcie tego szczypiorku i tego kopru. Na koniec dodałam przyprawy. Ja bardzo lubię doprawiać zupy na surowo, ponieważ one smakują jeszcze lepiej. Dokładnie mieszamy, próbujemy i w takiej postaci chłodnik wstawiamy do lodówki do porządnego schłodzenia. Gdy nasz chłodnik już się schłodzi, podajemy go z ogórkami, z rzodkiewką. Ja nie wrzucam warzyw bezpośrednio do chłodnika, dodaję po prostu oddzielnie, ponieważ tak wolę. Zalewamy naszym cudownym chłodnikiem i kochani, gwarantuję Wam, że jeżeli lubicie ogórki kiszone, to ten smak bardzo Wam posmakuje, zakochacie się w tym smaku. Jest to naprawdę pyszny chłodnik, natomiast dosyć słony, więc jeżeli lubicie słone, to właśnie polecam Wam ten przepis. Natomiast osoby, które jedzą tylko i wyłącznie owoce, to ten przepis odradzam, ponieważ na drugi dzień możecie mieć tak zwanego kaca. Więc polecam bardziej ten przepis dla weganów albo dla witarianów, którzy spożywają jeszcze sól. Ale nie tylko, ten przepis polecam również osobom, które są na diecie powszechnej, tradycyjnej. Myślę, że równie dobrze zakochają się w smaku właśnie tego chłodnika. Dziękuję, że jesteś i z tego miejsca życzę smacznego.